Performatywnej książki, którą chyba czytasz do góry nogami.
O, nie znam. No to przeczytaj to. Nie czu- Co? Nie czułem się na siłach. To na tyle.
My też nie czujemy się na siłach, gdy nasza ciężka praca, czyli, czyli wiercenie prądu, idzie na marne.
Wiercenie prądu.
Ale nie poszło do końca na marne, bo udało nam się, albo zaraz uda, wytworzyć prąd. Dokładnie volt.
Może pokażmy.
Zapraszamy. <laughs> Dobra, ale co będzie? Silnik, silnik, który...
Nie, to nie jest silnik.
Serek, co to jest? Co to jest?
To jest generator prądu.
Generator prądu. Proszę nie mylić tego z silnikiem. Silnik z prądu będzie wytwarzał ruch, a my z ruchu wytwarzamy prąd. To jest dokładnie coś innego.
Mm, Jak jest zbudowany? Pokaż może nam. Czy coś, nie wiem.
Mi się na przykład prąd skojarzy z czymś, co może wprawiać w ruch, co może napędzać coś, jakieś urządzenia, czy to elektryczne. Gdyby nie prąd, to naprawdę by tego tutaj naokoło nie było. Nie byłoby tych świateł, nie byłoby tych kamer cudownych, nie byłoby tutaj o wiertarków, wkrętarki. Ale jak, jak wytworzyć prąd? Zastanawiacie się na pewno. Jak Serek, czy ty się kiedyś zastanawiałeś, jak wytworzyć prąd?
Jak byłem jeszcze mały, to widziałem <laughs> filmy, jak ludzie pedałowali, by, by wytworzyć prąd. I to właśnie działa na podobnej zasadzie.
Tak, tylko że my nie jesteśmy prehistorycznymi człowiekami i użyjemy do tego czegoś innego, ale od samego początku, jak to działa? Tak jak mówiłem, mamy nasz obwód elektryczny, w naszym przypadku jest to miedziany zwój, który no, może przewodzić prąd, ale na razie go nie przewodzi. Aby móc go zasilić, wytworzyć pole elektryczne, potrzebujemy pola magnetycznego. To takie pole magnetyczne wytworzy nam magnes. To jest magnes neodymowy. Mam na nim zaznaczone dwa bieguny, N oraz
S.
Działa nam generator. Wytworzymy dzisiaj volt. Volt potrzebny do bardzo małej rzeczy, ale to jest przykładowy, to jest pokazowy generator, który pozwoli wam się nam zainspirować. Pozwoli nam wam się zainspirować. Pozwoli wam się nami zainspirować i zbudować generator. Tak, czyli jak mamy magnes, mamy oba bieguny N oraz S, wiadomo, elektrony przechodzą z N do S. Każdy to powinien wiedzieć. Wiesz to, Wrzątek?
No oczywiście.
Gdy przyłożymy taki magnes do naszego obwodu, nic się nie stanie. Tak naprawdę nic się nie będzie z tym dziać, dlatego w naszej wirniku te bieguny są ustawione naprzemiennie. N, S, N, S, N, S. Tak jest ich tutaj sześć, musi być parzyście, żeby wiadomo, był każdy po kolei. W naszym obwodzie właśnie zmieniać te bieguny ciągle, jak najszybciej i wtedy przez to wytworzy się, moi państwo, prąd. Tu, tu jest obrazek poglądowy, jeśli będzie, a jeśli nie będzie, to nie będzie. Tutaj mamy zbudowany z trzech takich zwojów, jedną z części naszego generatora. Są to zwoje. Tutaj na jednym zwoju jest około trzydzieści trzy metry zero przecinek trzy milimetrowego.
Czyli na dwa takie zwoje wyjdzie tak około sześćdziesiąt siedem metrów
I uwaga, to jest bardzo ważna rzecz. Tutaj serek w ręku, gołą miedź, która nie ma izolacji. A jak wiemy, już wiemy, miedź musi mieć swoją izolację po to, aby jakby nie może się dotykać. Ten prąd, jak się wytwarza, idzie w kółko w tym samym kierunku i to jest, na tych zwojach jest miedź z izolacją, bardzo malutką błonką, więc pamiętajcie przy złączaniu, złączaniu, złączeniu,
w połączeniu.
połączeniu jednego druta z miedzianego z drugim, właśnie w izolacjach musicie zeskrobać trochę, e, prawda, tutaj końcóweczki w prądu. Można oczywiście to też zlutować, co w tym momencie zrobimy. Proszę podać mi lutownicę. To jest pistolet na klej. Lutownicę. Proszę, lutowni- Proszę lutownicę podłączyć. Zlutujemy sobie tutaj szybko. Mam nadzieję, że się nagrzeje. Po chwili trzymania widać, jak cyna się roztapia i, i śmierdzi. Oczyszczona. Próbujemy nie zrobić zimnego lutu, że zrobił się bubel. Zrobił się cynowy bubel.
No i co się dzieje?
Możesz odłożyć to na razie. Gdy takie, prawda, połączenia mamy zlutowane, możemy przejść do testu. Do testu, czy nasze zwoje, nasze małe wody elektryczne.
Mam jest kinda homeless.
E, już trochę wiem, jakie błędy zostały tutaj popełnione i to sobie podsumujemy na sam koniec.
Za chwilę przejdziemy do finalnego testu, który zweryfikuje, czy nasz generator został zrobiony poprawnie. Robiliśmy go wspólnie u Lisa w domu.
Nie robiliśmy wspólnie.
Popełniliśmy...
Ja robiłem sam, a wy przyszliście i mi przeszkadzaliście. Mamy ustawione na prąd zmienny. A teraz Serek włoży turbinę i naszym silnikiem, czyli wkrętarką, będzie kręcił i zobaczymy, ile wytworzymy teraz napięcia. Czy...
Jesteście gotowi? Czas? Set! Niesamowite, drodzy Państwo! Co my tu zaobserwowaliśmy? Nasz multimetr, tak?
Tak.
Pokazał niesamowicie dużą liczbę. Ile to było?
Volt dwieście.
Volt dwieście.
E, my już wiemy, jakie błędy popełniliśmy i byście wy ich nie popełnili. Mamy za duży opór na tych zwojach. Kiedy użyliśmy, ja użyłem sześciu zwoi, to wytwarzaliśmy ledwo dwieście miliwoltów. Czyli magnesy są za słabe do takiej ilości miedzi, jaką użyliśmy i po prostu nie wyrabiałam. Mimo bardzo szybkich obrotów wkrętarki, to i tak nie udawało nam się wytwarzać co najmniej półtora wolta. Niestety nie mamy przy sobie żadnej e, żarówki, e, która mogłaby zasilić, e, ale ona od półtora wolta, a my jeden dwa wytwarzamy.
Mamy przecież Jarek nam dał. A, no dobra.
Pana się rozleciał.
<laughs>
Wytworzyliśmy prąd. Jesteśmy ludźmi, którzy wytworzyli prąd.
Przed chwilą mówiłeś, że tylko ty wytworzyłeś.
Bo ja to budowałem. Ja wydałem pieniądze na to. Zaprojektowałem. I ja was tu zaprosiłem.
A Serek mi napisał pięć minut przed nagrywkami, że mam tu przyjechać.
Że budujemy silnik.
A to nie jest silnik. Teraz tak. Przy nagraniu jest stop, cięcie i teraz dogrywam rzeczy mądrzejsze do powiedzenia.
Skórka schodzi z balonu.
<laughs> Jeszcze rzeczy do powiedzenia. <laughs>
Czyli już wiecie, jak wytworzyć prąd. Opowiemy, co tutaj jest użyte. Do tego mamy tutaj rurę od kanalizacji, listwy do przewodów dościennych, mamy tutaj miedź, mamy taśmę klejącą, łożyska od hulajnogi, magnesy, mamy jakąś rurkę białą yy, oraz mamy jedną bardzo dużą śrubę. No i miernik, który jest naszym yy, udowodnieniem, że udało nam się Wiewiór. Wiewiór, bo teraz nas nie widać.
Ciebie nie widać, wiesz dlaczego?
Oraz do zasilenia tego użyliśmy wkrętarki, ale oczywiście oprócz wkrętarki może tam być cokolwiek innego, czyli na przykład jakaś turbina wiatrowa, wodna. Ja tutaj miałem za zadanie użyć z jak najmniejszej ilości jakiejś rzeczy. Uważam, że wyszło. Prąd jest wytwarzany.
Jeżeli chcecie zobaczyć testy z liną i innymi ręcznymi oraz yy, bezprądowymi wytwarzaniami prądu, o, subskrybujcie kanał po part dwa.
A nagrasz part dwa?
Ty nagrasz.
Ja? Czemu ja? E, dziękujemy za uwagę. To był bardzo krótki poradnik z działania. Bardzo krótki, no ile? dwadzieścia trzy minuty? No, no, tylko dwadzieścia trzy minuty nagrywań i chyba godzina przygotowań do scenografii. Jak się wam podoba? O, w komentarzach. Jak się podoba wam nasza scenografia, co jest za nami, co tutaj jest przed nami, co jest w naszych bokach. Jak się wam podoba performatywny serek. Dziękujemy za uwagę, zapraszam do subskrypcji, jeśli będziecie chcieli jakieś poradniki z czegoś jeszcze. O, możemy, to jest seria poradnikowa. Zaczynamy serię poradnikową. Co, co wy na to, Wrzątek?
No oczywiście, że tak.
Tak?
Może, może następnym razem z bakterii takich prądowych wytwórzmy prąd.
A, a, no?
Złota, szamba. Z latryny, o, w latrynie ten są robaki, się bakterie, które wytwarzają prąd.
Napiszcie, czy chcecie na kanale serię poradników, bo my w naszej ekipie Sulimy mamy dużo doświadczonych osób i na pewno możemy was czegoś mądrego nauczyć. Ja akurat mądrego nie za bardzo.